Jestem dzisiaj naprawdę z totalnym wari... z totalnym... Czekaj, jeszcze raz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Motorówka to... Dobra. Jestem dzisiaj z totalnymi wariatami, wariatami. Nawet już się nie potrafię wysłowić. Przyjmują mi mikrofon, przyjmują nasz program. Kurczę, co my tutaj, chłopaki? Był wywiad, a tu dalej granda.
No co ty gadasz? Siemanko, tu Zabor.
D J Housey.
I pozdrawiamy wszystkich e, oglądających B cztery T V.
Trochę żałujecie, że już takie imprezy w Chmielnikach się kończą w tym sezonie?
No żałujemy, żałujemy, no ale co, no tak bywa.
Teraz kończymy sezon w Chmielnikach, kończymy wakacje, ale Chmielniki już za jakieś sześć dziewięć miesięcy z powrotem wrócą, znowu będą królowały. Będziecie tutaj stałymi bywalczyniami?
No oczywiście.
Tak, dokładnie, na pewno będziemy.
Czy jest taki wyraz bywalczyniami w ogóle?
Najlepsze imprezy oczywiście tylko w Chmielnikach i zapraszamy wszystkich na następne wakacje, na wakacje dwa tysiące czternaście.
Pozdrawiamy!
Chmielniki trochę zmieniły swoją postać, bo, bo po, pojawiła się scena, pojawiły się imprezy, kupujesz to miejsce takie jak teraz jest, będziesz za rok tu wracała i z chęcią na imprezy przyjeżdżała?
No, tak, tak, tak. Z chęcią.
Z jak dużą chęcią. Rozwiń trochę swoje opowieści, my nie gryziemy.
No podobają mi się imprezy, fajnie jest tutaj, no. Dobra muzyka.
Ten sezon w Chmielnikach, jesteś tutaj pierwszy raz, czy już odwiedzałaś e, plażę w Chmielnikach?
Byłam na weekendzie, na koncercie zespołu Weekend, było bardzo fajnie. Powiem, że tu jest naprawdę bardzo dobra impreza. Tutaj jest zawsze najlepiej!
Słuchaj, Zabor, nie pierwsza to impreza twoja w Chmielnikach. Powiedz, jak oceniasz to miejsce?
Mega magicznie, powiem ci szczerze, byłem tutaj dwa tygodnie temu na Retro Club Style. Powiem ci szczerze, frekwencja dopisała, było mega dużo ludzi. Fajnie czuli ten klimat, wiesz, rozumiesz, graliśmy stare, dobre utwory i wszyscy to kumali, to było najpiękniejsze, nie?
Przyszły rok Chmielniki rządzą, dwa tysiące czternaście, lato dwa tysiące czternaście.
Myślę, że Chmielniki w przyszłym roku uderzą tak mocno frekwencję, że kluby tutaj dookoła na pewno upadną, bo wakacje, takie zajebiste miejsce, zresztą zobaczcie sami, zobaczcie.
Oj tak.
Za momencik rozpoczyna i D J Inox i powiem wam szczerze, że byłem dwa tygodnie temu, było mega multum ludzi i no co wam powiem więcej. Dobra muzyka, dobra impreza, przyjaciele, więc myślę, że na pewno będzie dobrze.
To co, godnie żegnamy wakacje przy whisky.
No wiadomo, dziękuję serdecznie. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy oglądają i słuchają. B cztery T V, B cztery T V, oglądajcie to. Check this out.
Chmielniki. Słyszałem, że pierwszy raz tutaj na, na backstage'u tak mówią. Podoba się?
Tak, bardzo się podoba. Słyszeliśmy od znajomych, że są fajne imprezy w Chmielnikach i dlatego tu jesteśmy.
Jak oceniasz ten sezon wakacyjny w Chmielnikach?
No, zajebisty, po prostu zajebisty.
Czyli polecasz wszystkim.
Co?
Polecasz wszystkim. A jaka impreza w Chmielnikach najbardziej cię urzekła?
Właśnie ta.
Dzisiaj. To dzisiaj jest ten dzień.
Dzisiaj. Ten dzień.
Chmielniki się kończą. Jakie plany na zimę? Gramy gdzieś?
E, Ja powiem tak, grałem tutaj całe wakacje dla was wszystkich. E, Co na zimę? Będę oczekiwał na przyszłe wakacje, żeby było dużo lepiej. E, Piotr Suchocki, pomysłodawca tego miejsca, na pewno przygotuje dla was e, bardzo dużo pomysłów. E, Będzie bardzo słonecznie i gorąco, e, pomysłowo. Także zapraszamy na przyszłe wakacje dwa tysiące czternaście w tym miejscu.
House D po raz trzeci w Chmielnikach. Jak oceniasz to miejsce, jak oceniasz to lato w Chmielnikach?
Zajebiste, pogoda dopisała, jest naprawdę rewelacyjny klimat, to zresztą widać jest tutaj na, na załączonym obrazku. Korzystając z okazji, jesteśmy tutaj po raz ostatni na plaży w Chmielnikach. Chciałbym was gorąco zaprosić na moje urodziny, które odbędą się dwunastego października
Października? No dobra, października, okej.
w klubie Arena Niższewice, czyli dwanaście kilometrów od Chmielnik w stronę Inowrocławia. Będę ja, czyli solenizant.
Okay. E, Zabor?
Będzie zabor. Właśnie on, Master of Disaster.
<laughs>
Także, kochani, zapraszamy. Będzie gorąco. Bądźcie z nami.
Mega show, bądźcie razem z nami, nie możecie tego przegapić.
Witamy Sandro na imprezie w Chmielnikach na zakończeniu wakacji. Powiedz mi, przeżyłaś jakąś wakacyjną przygodę?
Przeżyłam, przeżyłam.
Opowiadaj!
O Jezus, no tutaj nie ma czego powiadać, skończyło się, no nieszczęśliwie, no i, no i tyle.
Ale jakieś rozrabianko małe było?
Cześć Radek, jak nasza koleżanka z imprezy?
Nie podrywaj.
Okej.
Nie, nie było rozrabianka.
Nie było rozrabiania? Słuchaj, jak oceniasz Chmielniki? Taką imprezę w Chmielnikach, wiesz, ten sezon wakacyjny.
Na pewno D J jest bardzo fajny, no i impreza, ludzie są, są też fajni, także się kręci.
Czyli polecasz Chmielniki jak najbardziej?
Tak, oczywiście.
Dasz buziaka kamerzyście?
Gdzie jest piana?
Piotrze, roz, rozmawiamy po raz drugi. Pierwszy raz rozmawialiśmy, jak byliśmy tutaj z B cztery T V po raz pierwszy na Projekcie X. Rewelacyjna impreza to była. Teraz mamy zakończenie lata. Zrobiłeś tutaj i teraz ja oddaję znak jakości i szacunek tobie, B cztery T V, że zrobiłeś z plaży Chmielnik w te wakacje niesamowitą imprezownię, która przypadła do gustu naprawdę wielu, wielu ludziom. Gratuluję ci bardzo serdecznie, aż się boję w pozytywnym sensie pomyśleć, co będzie za rok.
E, też się boję pomyśleć. <laughs>
Słuchaj, powiedz mi tak naprawdę, jak oceniasz ten sezon? Już tak wiesz, trochę na spokojnie, bo jest ostatnia impreza w te wakacje tutaj. Jak oceniasz cały sezon, od kiedy, od kiedy tu się pojawiłeś?
Mówiąc szczerze, to wszystko było na wariackich papierach w tym roku, więc e, tak naprawdę na rozmyślenia i kalkulacje będę potrzebował jeszcze z dwóch tygodni, ale mówiąc szczerze, to co dzisiaj widzę i to co widziałem w ubiegłych tygodniach daje mi naprawdę wielką nadzieję i wiarę w to, że to miejsce za rok w sezonie letnim dwa tysiące czternastym ożyje jeszcze bardziej, pojawi się tutaj dużo więcej ludzi, a przede wszystkim więcej zadowolonych twarzyczek.
Chodzi ci po głowie już jakaś wielka impreza na dzień dobry, na rozpoczęcie wakacji w przyszłym roku?
E, nie chcę zdradzać tajemnic, bo konkurencja czyha, ale mówiąc szczerze, na pewno już w głowie mam następne inwestycje, które tutaj poczynimy w przyszłym roku. E, ta plaża jeszcze będzie rozbudowana, jeszcze bardziej atrakcyjna. Zapraszam wszystkich w roku dwa tysiące czternastym, bo tu się będzie naprawdę dużo działo. A o imprezach oczywiście na naszej stronie Facebooka.
Piotrze, chciałbym wznieść toast za kawał dobrej roboty, którą zrobiłeś w Chmielnikach w tym sezonie. Oby z roku na rok było coraz lepiej.
Ale to coraz lepiej, to już jest po prostu, wiesz, mega kosmos. Gratuluję. Mam nadzieję, że B cztery T V będzie z tobą przez cały czas, jak tutaj będziesz grancił.
Też taką nadzieję mam. Za
Dzięki bardzo.